Siema, siema, ja jestem NetrOx, dzisiaj ze mną jest Zuzumao.
Eluwina.
I dzisiaj wchodzimy na świat, gdzie będzie leak. Koordynaty są. I klikam.
Tak.
A ty od razu wejdź, dobra?
Mam dla was ciekawostkę. 20-latki tak wrzeszczą na jego widok, a zauważcie, 10-latki wchodzą do Minecraftu szukać lika.
No co? No co z tego? Dobra, dawaj.
Jakby co,
Wchodź, wchodź, wchodź. O ja.
mogę wrzeszczeć.
No, zawał będzie.
Dzwońcie po karetkę.
Ale nie można połączyć się ze światem, o kur...
Nie można. Bo chyba nie ma internetu.
Jest internet, no. Dawaj, właź jeszcze raz. Ja się trochę cykam. Naprawdę. Ja tylko wejdę i od razu wychodzę. To taka tylko... O, właśnie. Ja będę na razie... O kurde. Dobra, ja patrzę w dół. Jestem w lesie.
Nie mogę.
Nie, ja wychodzę.
Nie, nie, nie.
A mam skąd się robię. No to weź wejdź.
Ale znów.
Ja się cykam.
Nie cykaj się, jestem z tobą.
Czekaj. A ja przecież mieliśmy co robić z ekipą.
No tak.
A w sumie ja i tak chciałam tylko stworzyć teraz i później z ekipą. XD.
A może ja stworzę?
No dawaj. Albo i nie, czekaj. Mam pomysł. Dawaj nagrywamy survival ten, wiesz, na którym świecie. Na tej wielkiej budowle. Wielkie budowle w ogóle już dawno miały powrócić. No dawaj, wejdź na wielkie budowle. No dobra, to wpisz kordy i to moja siostra na razie ten będzie... Ale później wejdź, to może po prostu tylko stwórz, ok?
Mhm.
A później wyjdź i na wielkich budowlach gramy. Pokażę wam, co się zmieniło. Okej, ona pisze koordynaty. Ale nie rób tych spacji. 2, 8. 2, 8, 2. Dobra, i tutaj już mi się generuje świat. Okej. No i co się zmieniło na wielkich budowlach? Jeśli ktoś nie zna, to była moja dawna seria z tym oto domem. Nie wiem, czy w ogóle ktokolwiek poznaje tą okolicę, bo to było około roku temu. Bardzo dużo się tu zmieniło.
Jest.
No i stwórz. No i ogólnie tutaj miałem plantację jagód, ale już nie mam.
No pamiętam to. Byłam to wczoraj.
No wiem. Tutaj mam koblarkę. Tam mam jeszcze żółwiki i zaraz wam pokażę dom. Jeszcze nie jest całkiem skończony, ale już...
Ja wczoraj prawie tam wpadłam.
Dobra. No wiem. Ja też szedłem. Dobrze.
O, jestem, jestem.
O, ja miałem ten sam w ogóle świat jakby.
Więc jest dobrze.
Ja miałem to samo miejsce. Weź idź bardziej w te bagna może.
Ja się nie cykam, bo wiem, że to może mit.
No ja widziałem dużo filmów, ona praktycznie nie ogląda filmów.
Człowieku, ty wierzysz.
Więc dobra, słuchajcie. Tutaj mam lamy, tutaj przepalarnię.
Szukamy Rika.
Na szybko, tutaj mam skrzyneczkę, gdzie nic nie ma. Tu też mam skrzynki, tutaj mam narzędzie.
Jest krzyż! Żart.
Jezu, zawał. Pokażę wam itemy. Ja na razie się patrzę na ekran mojej siostry. Śmieci, jedzenie i jeszcze tu nic nie ma. No ciekawe, czy coś będziesz miała.
Jak tak, to wyłączam.
Masz cykasz się?
Że mi skraszuje.
Cykacz.
I tak mi rozkraszowało cały Nie.
Dobra, dawaj, wychodź. No to praktycznie fake. To w sumie fake jest.
Chcę sprawdzić, czy nie.
Tak. Dobra, no dawaj, Zuśka, bo nie będziesz nagrywała ze mną. Sprawdzimy to z ekipą. Mieliśmy z ekipą. Tutaj mam port. I też łowię tu ryby.
Dobra, ale może to, może jest tak, że ty masz 1.16, a ja mam tylko, znaczy ja 1.14.
Czekaj. Schody. Ja nie mam 1.16 jeszcze. O.
Dobra, wchodzę.
Tutaj mam, o, tutaj mam swój baner.
I nie, ja dzięki mnie zdobył, bo ja powiedziałam mu.
No nie dzięki tobie, bo ty mi tylko przeszkadzałaś. Elo, Zuśka.
Jestem.
To
To chyba problem z tym światem był, że nie mogłam wejść na świat.
co problem z tym światem? Ja w ogóle sobie zmienię na mój normalny skin.
A ja mam słodki, zobaczcie.
Czemu? Ale o co ci chodzi?
Skin.
Dziwny masz trochę. <laughs> Ja mam Herobrine'a. Ja też zmieniam.
Hero, Hero, Brian.
Herobrine, Herobrine.
Lajna, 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 lajna.
Co?
Lajna, lajna, lajna.
A o co ci chodzi?
A ja mam wiedzieć.
Ej, no gdzie to... O, ja w ogóle mam skin Vito nawet.
No mama.
No, a teraz sobie wezmę ten mój drugi.
Mama.
Mam ten mój, bo ja mam dwa skiny ogółem.
Jestem głupi. Cześć. Dzień dobry. Jestem twoim.
Ten, moje główne to mam dwa.
Ej.
Bo mi się podobają oba.
Subskrybujcie Glutka na gryce z Windalusem.
No. Ej, dobra, Zuśka. To pokażmy całą tą osadę? To na chwilę cięcie.
To nie osada.